Urząd Miejski w Wiśle, Magdalena Staszkiewicz, witam serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy z burmistrzem miasta Tomaszem Bujokiem. Panie burmistrzu, w Wiśle trwa budowa kilku nowych komercyjnych inwestycji. Czy gmina ma stuprocentowy wpływ na tego typu budowę oraz jaki jest odzew wśród mieszkańców?
Jeżeli chodzi o realizację, faktycznie kilka obiektów hotelowych powstaje, jest w trakcie przygotowania inwestycji. Jeden już jest realizowany, dwa kolejne w miejscu już istniejących obiektów hotelowych, a więc trudno powiedzieć, czy to są nowe obiekty. Bardziej może można by nazwać to, że przebiega przebudowa, będzie przebiegała przebudowa i modernizacja już istniejących obiektów, ale te obiekty są w fazie w tej chwili projektowej. Na Górnośląskiej jeden obiekt najprawdopodobniej będzie realizowany już za kilka miesięcy, inny jest jeszcze projektowany. W tej chwili na ulicy Bukowej rzeczywiście powstaje duży obiekt hotelowy. Czy gmina ma wpływ na powstanie takich inwestycji? Poniekąd tak, bo każde miasto uchwala plany zagospodarowania przestrzennego i w zasadzie tylko i wyłącznie ten dokument wskazuje na to, w jakich miejscach na obszarze miasta i w jakiej formie może być rozbudowywana infrastruktura budowlana, taka te obiekty kubaturowe. A więc plan zagospodarowania konkretnie wskazuje, gdzie można, co można, w jakim zakresie. Ja tutaj też muszę powiedzieć, że w poprzedniej kadencji przez 4 lata i teraz rok prawie, że tej kadencji, no w zasadzie nie zmienialiśmy planów zagospodarowania przestrzennego, a więc to są już zapisy planów, które obowiązywały wcześniej. I zmiana teraz tych zapisów planu zagospodarowania przestrzennego blokująca na tych terenach możliwość budowy różnego rodzaju obiektów powodowałaby możliwość wystąpienia o roszczenia do gminy, czyli jak gdyby powstałby fakt uszczuplenia wartości nieruchomości w tym przypadku z powodu zmiany zdania gminy w tym zakresie, a więc właściciel nieruchomości mógłby w każdym momencie wystąpić o wypłatę odszkodowania z tytułu utraty wartości tej nieruchomości. Byłby to proces bardzo, bardzo drogi, szkodliwy dla miasta, no i myślę, że nie do uniesienia. W związku z tym nie jesteśmy w stanie jako miasto w pewnym momencie zablokować już kiedyś podjętych decyzji, no bo po prostu budżet miasta by tego nie był w stanie znieść.
Co do formy bryły, co do różnego rodzaju luk w prawie i wykorzystywania ich tutaj przez na przykład potencjalnych inwestorów, projektantów, też można mieć swoje zdanie i tutaj też, żeby wszyscy byli tego świadomi, decyzję pozwolenia na budowę przyznaje starosta cieszyński przez swój Wydział Architektury i w zasadzie miasto tylko wydaje wypis i wyrys z planu zagospodarowania przestrzennego, oczywiście również mając wpływ na uzgodnienia branżowe sieci, na przykład kanalizacji, zjazdu z drogi powiatowej czy też gminnej, ale w zasadzie nie ma możliwości odmowy, trzeba po prostu wydać warunki, na jakich warunkach ta zmiana, ta przebudowa może się odbywać. Wiem, że też w społeczeństwie bardzo szeroko jest dyskutowana kwestia, czy tak naprawdę powinny być budowane takie hotele, czy chcemy tego. Jest wielkie oburzenie wśród niektórych mieszkańców. Powiem tak, hotele o najwyższym standardzie, a taki standard ma mieć hotel na ulicy Bukowej, w moim odczuciu powinny powstać, bo my na rynku tutaj miasta mamy no, lukę w tym zakresie. My nie mamy o takim najwyższym standardzie obiektów, a takie zapotrzebowanie jest. Czy takiej wielkości obiekt powinien powstać? I tutaj możemy oczywiście dyskutować. Niemniej jednak właśnie te zapisy planu zagospodarowania przestrzennego uchwalane jeszcze chyba bodajże w 2014 albo wcześniej roku po prostu na to pozwoliły, zezwoliły i bardzo podobnie również jest, jeżeli sytuacja ma miejsce w Czarnym przy Małej Zaporze, co mnie też oczywiście trochę boli, że ten teren został przeznaczony pod zabudowę właśnie tego typu deweloperską. No ale tak jak już wcześniej tłumaczyłem, takie decyzje kiedyś podjęto i ja nie miałem żadnego wpływu w zasadzie na to, czy ona powstanie, kiedy powstanie i jaką będzie miała formę, bo pozwolenie na budowę wydaje w tym momencie starosta. Oczywiście w oparciu o plan zagospodarowania przestrzennego. W związku z tym no też do tego jako miasto w poprzednich kadencjach dokładaliśmy oczywiście ręce. Wracając jeszcze do tematu wątku, czy to dobrze, czy źle, że powstają takie obiekty, nawiązując do hotelu na Bukowej, myślę, że dobrze. Oczywiście mam też swoje wątpliwości co do gabarytów, co do powierzchni, co do wielkości, ale też musimy sobie zdawać z tego sprawę, że funkcjonowanie miasta jest też coraz droższe, chociażby ceny energii, chociażby cały czas rosnące koszty funkcjonowania oświaty, chociażby cały czas rosnące koszty realizacji robót budowlanych, drogowych w mieście.
I zupełnie nie wprost proporcjonalny wzrost wpływów z podatków, a przecież tylko i wyłącznie z tych dochodów i ewentualnie z subwencji miasto ma możliwość w ogóle funkcjonowania. W związku z tym każde inwestycje, które powstają w mieście, które rozwijają to miasto, mają wpływ potem na potencjalną możliwość rozwoju tego miasta w innych obszarach, poprzez budowy drogi, modernizację obiektów szkolnych, rozbudowę infrastruktury kanalizacji, wodociągów i innej. To nie jest bez znaczenia, w związku z tym dobrze, że się miasto rozbudowywuje. Fakt faktem. Pytanie, czy w tych miejscach, w których chcemy i w tych miejscach, które mamy wyobrażenie do tego, że tak to będzie, tak to powinno wyglądać. Myślę, że Bukowo, ulica Górnośląska, ulica 11 listopada są właśnie takimi terenami, gdzie już w założeniach planistycznych, projektowych miasta w latach 30., 70. te tereny właśnie były na takie cele przewidziane i zaplanowane. Myślę, że naszym takim odpowiedzialnym działaniem byłoby to, żeby chronić kolejne tereny, tereny, które jeszcze nie są zabudowane przed właśnie takimi obiektami i to na pewno będziemy chcieli w najbliższych czasach robić, w najbliższym czasie robić.
Czy w związku z tym gmina planuje w najbliższych latach zmianę planu zagospodarowania przestrzennego?
Tak, już jest kilka obszarów, w których podjęliśmy takie uchwały, właśnie na przykład centrum miasta i tutaj chcielibyśmy bardzo mocno uporządkować teren. Zastanawiamy się nad tym, jak mocno uszczegółowić te plany zagospodarowania przestrzennego, tak żeby one miały możliwość uzyskania pozytywnych opinii w 30 jednostkach, czyli w 30 instytucjach, które projekty planu nam opiniują, a tylko uzyskanie pozytywnych opinii daje możliwość uchwalenia i ustanowienia tego planu potem przez Radę Miasta. Więc kilka tych obszarów już chcemy, już w zasadzie przystąpiliśmy do zmiany planów, w tych miejscach, gdzie mamy przewidziane już konkretne działania. Ale też na przykładzie tych kilku miejsc chcielibyśmy sprawdzić, na ile w planie zagospodarowania przestrzennego będziemy mogli bardzo mocno uszczegółowić warunki zabudowy. Ano chociażby wysokość liczona od piwnicy, a nie od pierwszego wejścia na budynek kondygnacji, co powoduje potem możliwość budynku na poziomie czy o wysokości 20 metrów, jakbyśmy to policzyli kaskadowo, a tutaj projektanci mieszczą się w zapisach planu dzisiejszego. To musi wszystko współgrać z prawem budowlanym i to musi potem w trakcie badania badania przez nadzór wojewody śląskiego, spełniać wszelkie wymogi legislacyjne. W związku z tym chcemy przeprocedować pewne rzeczy w tych mniejszych obszarach, a potem jak najbardziej tak, być może przyszły rok to będzie taki okres, kiedy będziemy chcieli podejmować konkretne decyzje o zmianach planu zagospodarowania przestrzennego. Ale też fakt faktem trochę mnie dziwi oburzenie wielu mieszkańców i też często czytałem na Facebooku albo na innych portalach społecznościowych oburzenie mieszkańców o tym, że kto pozwolił na budowę apartamentów tam, tam i tam albo w jakimś miejscu naszej miejscowości, a potem sprawdzając sobie patrzę, no właśnie ta sama osoba dziwnym trafem wnioskowała do miasta o zmianę planu zagospodarowania przestrzennego i potem te nieruchomości sprzedała. A więc myślę, że my sami sobie jesteśmy trochę winni, bo sami sprzedajemy, przecież nikt nie sprzedaje tych nieruchomości, tylko my mieszkańcy, nikt za nas ich nie sprzedaje. My mieszkańcy jako właściciele tych nieruchomości wnioskujemy często o zmiany planów zagospodarowania przestrzennego, a przypomnę, każdy ma możliwość oprotestowania planu zagospodarowania przestrzennego, każdy ma możliwość wnioskowania do projektu zmiany planu zagospodarowania przestrzennego, więc tutaj też pewnych mechanizmów trochę nie rozumiem, bo często budzimy się już post factum, kiedy pewne decyzje zapadają. Też trochę taki niedosyt mam jeszcze w poprzednich kadencjach, pełniąc funkcję radnego, kiedy to na przykład na publicznym wyłożeniem planu zagospodarowania przestrzennego, który dotyczy nas wszystkich, na przykład połowy Wisły albo nawet całej Wisły, bo też był taki okres, w którym prawie że cała Wisła obejmowana była jednym planem zagospodarowania przestrzennego. Nikogo do dyskusji nie było, nikt nie zwracał żadnych uwag, nikt niczego nie wnioskował, a potem jakieś zdziwienie i jakieś spostrzeżenia zupełnie inne. W związku z tym też widzę, że trzeba bardzo mocno popracować właśnie nad aktywnością mieszkańców i uświadomieniem ich co do tego, że warto włączyć się w ten proces opracowywania planów po to, aby świadomie podejmować decyzje na temat kolejnych etapów rozwoju miejscowości, a przede wszystkim chronienie tych obszarów, które chcemy chronić. I powiem otwarcie, nie jest to wcale proste, bo właśnie mnóstwo mieszkańców w zasadzie co drugi albo co trzeci dzień do mnie tutaj dociera z pretensjami, z żądaniami zmiany planów zagospodarowania przestrzennego, na przykład gdzieś tam w Dolinach Czarnego, w Głębcach, w górnych partiach dróg, bo mają swoje nieruchomości, chcieliby coś sprzedać, chcieliby coś budować, a nie mogą. Więc tutaj jest bardzo wielki konflikt interesów, konflikt pomiędzy właścicielami terenów, czyli naszymi mieszkańcami też poniekąd. No i potem faktycznie też trochę dziwi w momencie, jak ci sami mieszkańcy chcą zabudowywać jakieś obszary, ale też mają bardzo wiele do powiedzenia w momencie, kiedy powstaje jakiś obiekt taki no, większy. Okej, zdaję sobie z tego sprawę, w moim odczuciu również za duży, no ale niestety musimy połknąć żabę, którą sami sobie no, jak gdyby wyhodowaliśmy w tym momencie, ustanawiając pewne zapisy planu zagospodarowania przestrzennego.
W poprzedniej kadencji rozpoczęto współpracę z Politechniką Śląską w Gliwicach, dzięki czemu powstało kilka ciekawych pomysłów związanych właśnie z planem zagospodarowania przestrzennego. Czy jakieś zaproponowane rozwiązania będą w najbliższym czasie realizowane?
Tak, myślę, że współpraca z Politechniką Śląską przede wszystkim wielu z nas uświadomiła o tym, jakie były założenia pierwotne budowy miasta i jakie ktoś miał kiedyś wyobrażenie miasta, a w którym kierunku my zdążamy i chcemy to miasto zupełnie inaczej przebudować, co spowodowało narastanie wielu, wielu problemów. I myślę, że ta świadomość w wielu przypadkach nam pomaga w tej chwili w podejmowaniu kolejnych decyzji. Nie, żeby konserwować ten pomysł i jak gdyby te spostrzeżenia, które były pierwotnie założone przez projektanta, ale żeby też w odpowiedni sposób przemodelowywać te założenia i też w odpowiedni sposób, w jakiś sposób móc rozwijać kolejne etapy, obszary miasta. Oczywiście Politechnika ze względu na to, że te warsztaty i ta współpraca tutaj jest bardzo krótka, bo to jest kilka dni pobytu architektów na terenie naszego miasta, ale rzeczywiście w tym okresie udało się wypracować kilka fajnych, ciekawych pomysłów na zagospodarowanie chociażby przestrzeni Placu Hoffa, chociażby właśnie podziemnego przejścia do dworca PKP, chociażby porządkowania i pomysłów na to, jak uporządkować teren od poczty w dół w ulicę 1 Maja, jak wydobyć, co jest najcenniejsze w budynkach, które dzisiaj już funkcjonują, ale też przebudować te, które są samowolami budowlanymi, albo też takie, które w ogóle nie mają odbiorów technicznych, bo tak się też zdarza i my musimy to zacząć robić. Niestety postępowania administracyjne są bardzo, bardzo przewlekłe, sądowe jeszcze bardziej i to trochę uniemożliwia takie stanowcze działanie, ale cieszę się, że wielu też przedsiębiorców w centrum miasta już podjęło te działania. Już zresztą mam nadzieję, że tu już w najbliższych miesiącach będą konkretne, widoczne efekty. Chociażby teren przed Świerkiem będzie powolutku, powolutku zaczynał wyglądać bardzo, bardzo schludnie. Powstaje nowy obiekt i tam znikną dwie czy trzy kolejne budy, które no już jakiś czas temu powinny zniknąć w moim odczuciu, jeżeli chodzi o estetyczny wygląd. Chociażby pomysł właśnie przejścia podziemnego, który Politechnika zasygnalizowała, jest teraz na etapie procedowania i uzgadniania z Zarządem Dróg Wojewódzkich w Katowicach. W zasadzie mamy kompletną dokumentację projektową, uzgodnioną również z Politechniką, jak to powinno wizualnie, architektonicznie, wszystkie szczegóły powinny być dopracowane, więc to już mamy przygotowane. Teraz właśnie będą zapadały decyzje, czy rzeczywiście realizujemy i czy będziemy w stanie też finansowo zrealizować to zadanie wspólnie z Zarządem Dróg.
Więc tutaj na ten temat też rozmawiamy. Oczywiście kwestia uchwały krajobrazowej tutaj, którą też chcemy przygotowywać, tak aby w końcu też zrobić trochę porządku z naszymi reklamami, banerami, billboardami i takim nieodpowiedzialnym zaśmiecaniem przestrzeni publicznej. No to wszystko rzeczywiście się dzieje, ale też ta współpraca to jest 2-3 lata wcześniej, więc samo opracowanie dokumentacji, samo opracowanie już takich konkretnych pomysłów i też możliwość podjęcia rozmów z prywatnymi przedsiębiorcami, bo to nie chodzi o to, żebyśmy zrobili nagle rewolucję w mieście, bo rewolucje w moim odczuciu zawsze źle się kończą. Natomiast chodzi o to, żebyśmy konsekwentnie wchodzili w pewien proces, w pewien etap przemodelowywania, przebudowy, ewentualnie namawiania konkretnych inwestorów do podjęcia działań w celu zmiany zupełnego wizerunku centrum miasta. Chociażby właśnie funkcja targowiska. Zastanawiamy się już nad tym, czy rzeczywiście ta funkcja będzie przez kolejnych 20 lat mogła być tam realizowana, czy nie lepiej myśleć nad parkingami, a nad inną formą obiektów handlowych typu na przykład jakieś pawiloniki. To wszystko jest teraz w fazie dyskusji i zastanawiania się nad tym, w którym kierunku chcielibyśmy iść. Potem oczywiście wszystkie etapy projektowania dokumentacji, ale cieszę się, że to już robimy dużo, dużo wcześniej, a nie potem na wariata, kiedy trzeba składać dokumentację projektową, kiedy trzeba podejmować konkretnie decyzje, a my nie jesteśmy do niczego przygotowani. Fajnie, bo podejmowane są kroki, które będą mogły być realizowane za 4, za 5, za 7 lat. To mnie cieszy i to też był cel Rady Miasta, żeby właśnie mieć taką wizję i mieć takie przeświadczenie, co chcemy osiągnąć w samym centrum miasta.
Droga powiatowa w Czarnym. Kolejne utrudnienia komunikacyjne na terenie miasta. Co pan burmistrz na ten temat może powiedzieć?
To znaczy, rzeczywiście tych problemów komunikacyjnych mamy w tej chwili sporo, ale też często puszczamy sygnał na zewnątrz miejscowości taki fatalny, tak jakbyśmy w naszej miejscowości zupełnie byli sparaliżowani, a tak nie jest. Oczywiście trzeba w niektórych okresach czasu poczekać trochę dłużej niż 10-15 minut, ale tak myślę, że w znacznej większości czasu całego dnia to ten okres to jest właśnie tych 10-15 minut. To też niesie bardzo niedobry sygnał i bardzo niedobry jak gdyby efekt w kontekście naszych gości, naszych turystów. Niemniej jednak my wszyscy sobie z tego zdajemy sprawę, że jest trudny okres i te konsekwencje musimy w jakiś sposób teraz, czy te skutki musimy teraz w jakiś sposób znosić.
Droga do Czarnego jest takim, ale o tym też już, o tej drodze wojewódzkiej mówiłem już wcześniej w wywiadzie i na tym się już może nie będę skupiał. Natomiast jeżeli chodzi o drogę powiatową do Czarnego, tak, to rzeczywiście jest inwestycja realizowana, dosyć, dosyć droga inwestycja, bo na drogach powiatowych u nas w zasadzie nie było takich inwestycji rzędu 18 milionów złotych. Pozyskane środki w poprzedniej kadencji na poziomie 9 milionów złotych i wkład własny powiatu z udziałem również miasta na poziomie bodajże dzisiaj zadeklarowanym 2 milionów 100 tysięcy złotych. Ta inwestycja jest realizowana jest przez powiat w całości, jest realizowana ze środków również transgranicznych i cieszę się tak poniekąd, że realizujemy ją teraz, bo mamy tak naprawdę dzisiaj trochę rozgrzebaną Wisłę, a ten efekt będzie już za 2 lata, za 3 lata, myślę, że taki bardzo, bardzo pozytywny. Te utrudnienia w Czarnym są, ale też w okresie, myślę, że one nie są aż tak uciążliwe, jak jeżeli chodzi o drogę wojewódzką. Tam jest przejazd na okres 2-3 miesięcy, być może w momencie, kiedy będzie rozbierany most na rzece Wiśle, trzeba będzie się komunikować z Czarnym przez Malinkę albo przez Zameczek, bo tak jest uzgodniona organizacja ruchu, więc trochę problemów tutaj od strony Nowej Osady i Malinki z dostaniem się do Czarnego pewnie będzie. Ale też, drodzy Państwo, no, trzeba tą drogę wyremontować, bo ona była w fatalnym stanie. Przez 2 poprzednie lata udało nam się położyć nową nakładkę już od centrum Czarnego do praktycznie Zameczku, już nawet trochę wcześniej. No i została nam ta dziura, która była zdewastowana i o tym też wiele osób zapomina, też poniekąd w momencie, kiedy była realizacja przebudowy drogi do Istebnej. Mam tutaj na myśli Serpentyny i drogę na Kubalonkę. Wszyscy pamiętamy o tym, że droga była całkowicie przebudowywana, zamknięta dla ruchu i były wprowadzone wahadła na odcinku od Zameczku od Kubalonki na dół do ulicy Czarne, no ale cały ruch też odbywał się ulicą Czarne. Dzisiaj niektórzy próbują całość inwestycji czy połowę wkładu zrzucić na miasto Wisła, bo to przecież się realizuje w mieście Wisła. No chcę tylko tym osobom przypomnieć, że właśnie ta droga pełniła funkcję komunikacyjną przez chyba 2 lata, z tego co pamiętam, dla całej gminy Istebna. W związku z tym no trochę chyba też nie fair jest zrzucanie tego problemu całkowicie na barki miasta i myślę, że tutaj na ten temat będziemy też jeszcze mocno rozmawiali.
Ale na razie inwestycja idzie bez żadnych przeszkód. Finansowanie oczywiście ze strony powiatu, miasta i też tych środków transgranicznych jest zapewnione. Mam nadzieję, że nie będzie poślizgów. Tam prace idą w miarę sprawnie. Trochę bałaganu na samej drodze jest oczywiście, ale to jak to na budowie. Ale mam nadzieję, że tam wszystkie terminy zostaną dochowane i w przyszłym roku droga będzie na gotowo oddana do użytku. Problemów trochę komunikacyjnych jest. Kolejny problem, który może wystąpić w którymś momencie, to przebudowa drogi do skoczni w Malince, bo też ta inwestycja gdzieś tam jest przygotowana, jest już dokumentacja projektowa. Na razie nie chcemy tego realizować, żeby nie rozkopać wszystkich odcinków na terenie miasta Wisły, ale też, no właśnie, jeżeli się nic nie robi, jest źle, jeżeli się znowu robi, też jest źle. Ciężko to często wypośrodkować, a tym bardziej ciężej też jest zgrać pewne rzeczy i realizację pewnych zadań, tak żeby one nie były realizowane w jednym czasie. Bo tutaj na przykład na drodze wojewódzkiej zadanie realizuje województwo z zapewnionymi środkami w budżecie województwa, więc podejmowane decyzje w tym i w konkretnym momencie realizację. Tutaj realizuje powiat to zadanie ze środkami transgranicznymi, które trzeba rozliczyć do któregoś tam okresu wynikającego z umowy, więc wiele rzeczy po prostu nie da się w żaden sposób skoordynować. To też jest ciężkie do zrozumienia często do naszych mieszkańców, ale to nie wynika zupełnie z niepanowania nad pewnymi rzeczami, pewnymi inwestycjami, tylko ze specyfiki po prostu budżetowych danych jednostek samorządowych, albo też z konieczności właśnie zamknięcia umów i rozliczenia konkretnych dotacji ze środków unijnych.
Dziękuję bardzo za wszystkie odpowiedzi, dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.